Mówią, że prawda cię wyzwoli, ale zapominają dodać, że najpierw zrobi z ciebie wrak człowieka. To jest cena, którą płacisz za zrzucenie kajdan iluzji. Każdy z nas buduje sobie wygodne kłamstwa. Ciepły kokon, który chroni przed mrozem rzeczywistości. To twoja tarcza. Twoja strefa komfortu. Ale też twoja klatka. Prawdziwy wzrost zaczyna się tam, gdzie kończy się twoje poczucie bezpieczeństwa. Gdy brutalna prawda uderza, pali jak kwas. Wypala wszystko, w co wierzyłeś. Demaskuje fałszywych przyjaciół, ukryte motywy i twoje własne słabości, które tak starannie ukrywałeś. To jest moment, w którym stoisz nagi i bezbronny pośrodku ruin swojego świata. To jest ten ból. Ta nędza, o której mówił Garfield. Większość ludzi w tym momencie się poddaje. Wracają do swoich kłamstw, byle tylko uciec od tego uczucia. Ale ty nie. Ty rozumiesz, że z popiołów można zbudować coś znacznie potężniejszego. Coś, co nie jest oparte na iluzji, ale na twardym, niezłomnym fundamencie prawdy. Akceptacja tej bolesnej rzeczywistości to pierwszy krok do prawdziwej, nieograniczonej siły. Bo dopiero gdy spojrzysz w oczy swojej największej słabości, odnajdziesz swoją największą moc. Jaka prawda była dla ciebie najtrudniejsza? Skomentuj, polub i subskrybuj po więcej mrocznej wiedzy.